Hejka, hejka, na kanale Milantyna i dzisiaj będzie dalsza część Jeźdźców Dusz. I właśnie nie zapomnijcie o łapkach w górę i subskrypcjach, jeżeli ktoś tam jest nowy. No to zaczynamy. Tu najpierw trzeba pojechać do jakiegoś, jakiegoś mistrza szpiegowania. Jakoś tak on się nazywał. O, tutaj stoi. Wolę do niego podejść na koniu, bo no, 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 zobaczcie sobie jego ręce. Tego mistrza całego. On ma straszne ręce. Yy, nie, bo ja tu miałam jaką do Lindy chyba jechać. Tak, bo ja tu miałam do Lindy jechać. Miałam do Lindy jechać i nie pojechałam wreszcie. Wszystko mi się pomieszało. Po co ja tu podwózkę wzięłam, skoro miałam do Lindy jechać? Dobra, nie wiem. Ale mamy jeszcze trochę pieniędzy, to się, to się uda. Dwór Srebrnej Polany, zapłać ślingami Jorfik. Jorfik? Dwór Srebrnej Polany. Przyczepa zabiera ciebie i twojego konia do dworu Srebrnej Polany. Do dworu Srebrnej Polany powinno być. Zmieńcie to rzecz. Dobra. Den, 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 den. Jak motor. Co to cudowne, jeśli to prawda. Dziękuję, że przyniosłeś mi tę niezwykle radosną dla mnie wiadomość. A, no, bo ja tu miałam e, Lindzie powiedzieć, że jej, że meteora znaleźli e, na tych w, le, w lasach złotych liści. O, co to jest w ogóle? Co to jest takiego? Nie to, tylko to tutaj, to tu. Co to jest? Tu jest jakaś zupka, dobra. Ktoś tu chyba je, czy coś. Dobra, nie wnikam. Pogadamy z Lindą. Cześć, Linda. Pomyśl, jeśli to prawda, mogę odzyskać mojego kochanego meteora. Nie mam teraz innego konia. Po prostu nie mogłam myśleć o je jeździe, odkąd zniknął meteor. Mo- Mogłabyś przejechać się po lasach złotych liści i go poszukać? O tak, no, no ja, ja bym chciała go szukać. Mam nadzieję, że ta informacja jest prawdziwa. Jeśli jest tam meteor i jest zdener- zdez- zdezorientowany, weź, weź ze sobą mój kask. Powinien być w stanie go rozpoznać i wie, wieź, i wiedzieć, że jest mój. Znajdź meteora w, w lasach złotych liści. Dobrze. Ui. Ui. A, nie, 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 nie. Mm. O matko, nie! Gdzie ja pojechałam? Źle, źle, bo tutaj stąd się nie wydostaniemy później. No nie! No żeś, no. Musimy tam pójść. Tu powinno być lepiej. Jest, dobra, udało się. Udało się. Co? Tam jest światełko? O tak, ja kocham światełka. Kocham, nie kocham, ja bardzo je lubię. Co to za światełko? Ja chcę je złapać, ja chcę je mieć. Chcę je mieć, bo zbieram na pingwina. <gasps> Zbieranie tych, no ale ja teraz nie mogę, bo mam bardzo ważną misję. No przepraszam cię, zbieraniu tych, tych czegoś, tego, tych, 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 czego ty, koniu, mnie kopiesz? W ogóle zauważyłam, że u tego konia właśnie jak jest magiczny, to kopytka ma różowe. A jak jest niemagiczny, to ma normalne, szare. Dobra, y, poszukamy tego meteora. Czy to znowu jest takie coś, że ja mam sobie go szukać? Nie, tam chyba jest wykrzyknik. Jest, dobra. Meteor, ja cię muszę zobaczyć. Znaczy, widziałam cię na zdjęciach, ale na żywo cię nie widziałam. No, na żywo, na żywo. Że na żywo, że w grze.
No bo na zdjęciach no to go yy, widziałam, ale tak to to nie. Coś tam się pokićkało chyba. Dobra, poszukamy tego meteora. Meteor, gdzie ty jesteś? Stójże, meteor. Nie, Icha! Co? To on mówi? Och, o co tu chodzi? Myślę, że pamiętam ten kask. W końcu coś roz... rozpoznaję w tej całej dziwności. Jestem Meteor. No dobra, wiem, kim jesteś. Kim jesteś i co zrobiłeś z moim jeźdźcem dusz Lindą? Jeśli mogę zapytać. Icha! No co Icha mi tu? Ichasz mi tu. On ma w ogóle brodę, dziwnie wygląda. Ale fajnie. Słote. Słodziak, słodziak. Fajny ten słodziak. Ankę i Indygo? Aha! I ty jesteś tu też, żeby zabrać mnie do Lindy? To brzmi cudownie. Więc może moje wspomnienia wracają, już czuję jak uczucia i... No dobra, nie chce mi się tego czytać. Podkowę zgubił? Poszukaj. Okej. Dobrze, że mam to zaznaczone, bo tak to, to bym szukała tego jakieś dziesięć lat. No bo jak ja szukałam mm, tych żetonów, oczywiście szukałam ich jakieś dwa miesiące. Teraz jeszcze druga seria i mi brakuje jeszcze chyba dwóch, trzech zdjęć. Meteor, gdzie ty jesteś wreszcie? No gdzie ty tam polazłeś do mnie, żeż? Ja, cię, ja, ja ślepa jestem chyba. Nie widziałam meteorcia. Gdzie on polazł? No dlaczego ty nie skaczesz? Koniu żeż. Nie nauczyli cię?
No dobra, masz mało skoków pewnie. Ale dobra. Meteor, gdzieś ty się tu przetransportował. Znalazłaś je? Fantastycznie. Nie, moja pamięć o tym, co się stało i jak do tego doszło, roz... rozwiły się jak wiatr. Daj mi pomyśleć. Posłuchaj, czy meteor, meteor coś sobie przypomni. Teraz pamiętam, zawsze było różowo? Nie. Może zwariowałem, kto wie, na pewno nie. Tak czy inaczej, jedziemy do Lindy. Winnica, mówisz. Spotkaj się z meteorem. O, meteor, ja będę za tobą lazła. Mi się nie chce tam iść samej. Więc meteor, zaczekaj na mnie. <gasps> Meteor, jak tyś wyleciał z kopyta, żeś no. Jezu, jak ja się wystraszyłam. Meteor, gdzie ty zniknąłeś? Tam jesteś, dobra. Mete... Nie, no znik. Za daleko byłam i zniknął. Czekaj, co? Do Lindy. To spełnione, tak? Że spełnione, czyli teraz... Czekajcie, bo tam jest światełko. Może sobie zrobimy to szukanie, a później tu wrócimy. Nie, dobra, nie będę tego robiła. Chociaż bardzo chcę te, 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 ale nie. Nie będę. Powstrzymaj się. Powstrzymaj się, Milantyna, proszę cię, powstrzymaj się. Nie możesz tego zrobić. Nie, nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Ja nie mogę. Ja nie mogę. No po prostu nie mogę. No bo dobra już. Nie wygłupiajmy się. Pojedźmy do Lindy i wszystko będzie dobrze. A później tu wrócimy, jak zrobimy to zadanie. Albo nie, albo tak, albo nie. Sama już nie wiem, no. No ja nie wiem. Nie mogę się zdecydować. Ludzie, nie mogę się zdecydować. W ogóle nie mogę się zdecydować. Ui! Nie mogę, nie mogę, no nie mogę, nie mogę. Musimy tu, musi, muszę tam wrócić, jak pogadam z meteorem. No muszę.
Yy, yy, no dobra, musimy to zrobić, bo ja nie mogę chyba. Albo dobra, pogadamy z Lindą, zobaczymy, co ona ma dla nas. Jak ma coś, gdzie trzeba gdzieś jechać, to nie robimy, a jak ma coś... Dlaczego to się nie chce włączyć? Dziękuję, Ankę. Czuję się znów kompletna. No dobra. Posłuchaj Lindy, co mówi o znaczeniu księżyca dla druidów. <gasps> Będziemy otwierać ksi- Dlaczego to się nie chce? Księżycowe drzwi chyba. Jej! Skutek lat. Dobra. Nie chcę tego czytać. <gasps> Jak ona słodko wygląda na tym koniu! Ale fajnie! O matko, fajowo. Dlaczego to się nie chce? A bo ja... Ja z nią nie mam gadać, tak? Czyli z kim ja mam gadać wreszcie teraz? Już się pogubiłam. Czekajcie. Ja mam jakieś zadanie teraz w toku? Nie, nie mam. Moment na pisanie. Aha, dobra. Mi się tam nie chce wracać. Zrobimy sobie może to, albo nie, albo tak, albo nie, albo tak. Nie wiem. Idziemy zobaczyć stajnię. W ogóle co tu za ciasteczka są? Wszędzie są jakieś rozłożone ciasteczka. Są tu jakieś ładne koniki? Dobra, yy, czyli następna część będzie kiedy indziej. A teraz mam pomysł. Na końcóweczkę pojedziemy sobie do stajni. Znaczy no, nie do stajni tak konkretnie, tylko na targi koni. Na koniec. Na końcóweczkę, bo mi się, no, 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 następna część będzie kiedy indziej. Bo mi się nie chce już tak tu w ogóle tegować, jakby. Czyli robić zadań. Tak, robić zadań. Tegować to znaczy robić zadań. Tak. Dobra. A, słupek. Dobra. Mm, szybciej. Zaraz będzie niespodzianka, co będzie na koniec. Bo mówię, że coś na koniec, ale nie wiadomo co. No i jak możecie się domyślić, jak jedziemy na targi koni, no to ja już tu sobie wybrałam.
Tak. Tak. Dlaczego to brzmi jak... Czy chcesz zmienić zestaw? Czekajcie, to była trójka, czy... Nie, dalej. Chyba... Nie, jeszcze. Tak, myślałam, że to będzie piątka i to piątka, no. <gasps> Mój sweet tu stoi. On mi się bardzo podoba. I nie, no nie da się go obrócić. To poczekajcie, wiem jak zrobimy. He? Ja umiem sobie poradzić, żeby go obejrzeć. Wejdziemy w niego. Weźmiemy sobie ukryj się. I teraz możemy sobie go oglądać z każdej strony. Tak jakbyśmy oglądali siebie, ale nie siebie. Dobra. Czyli mam go wziąć? Wziąć czy nie wziąć? Wziąć, wie, nie wziąć. Wziąć. Uwaga. Chociaż nie, to nie jest takie. Yy, wybierz imię dla swojego konia. Panda! Co to ma być dla takiego pięknego? Może coś em, takiego, może coś na przykład e, takiego magicznego? Co je, co jest? Co ja kliknęłam? Wund, Word. Kto normalny nazywa konia Word? Wolf nie. Mamy już Wolfa w stajni. Wizard. Nie wiem, dziwne imię. Wi... Wi... Wisz. Win... Win... Wing. Wilow. Willow. Wild. West. A może Western? West. Nie. Może nie na wy. Może na D bardziej. To do góry, do góry, do góry, do góry. No bo jest jeźdź, jeźdźców dusz.
Eee, tam było chyba eee, D C Dark. Może go nazwiemy Dark Core? <laughs> Nie, no, no bo... Mm, Danger, Dark, Dera, de, Darke, Darkes? Nie, nie pasuje mu Darkes. Dash, Down, Daj, De, Der, Demon, uuu, demon, a nie, bo demona już chyba mamy. Nie, demon, demona nie mam. Nie mamy demona. Może demon go po prostu nazwę. Demon, Demonair, Demonair? Nie. Demon po prostu. Demon to chyba po prostu demon. Demonair. Demonair, Amber, nie. Okej. Gratulujemy nowego konia. Twój nowy boski koń zostanie dostarczony do twojej stajni wkrótce. No to szybko jedziemy go zobaczyć. I powodzenia z nowym koniem. Dziękuję. <gasps> Nie mogę się doczekać, bo jemu tak podobno wieje grzywa jak fryzyjskiemu. A fryzyjskie są ładne. Bardzo mi się podobają właśnie, znaczy nie fryzyjskie mi się podobają, ale podobają mi się to, że im grzywa tak leci. Fajnie tak. Nie, dzięki, za chwilę dopiero. Jak zobaczę mojego konika. E, dobra. O, tam stoi. Czyli ja już mam całą zapełnioną stajnię. Aha. Fajnie. Super. Dragon. Demon. Już myślałam, że go nazwałam tak samo jak mój jeden koń. Jak wyglądasz? Zobaczymy, jak się na tobie jeździ. Trochę jak na fryzyjskim. No, bo u koleżanki jechałam na fryzyjskim.
I tak wygląda. No i to na tyle nasz, na naszym filmiku. Do zobaczenia, nie zapomnijcie o łapkach w górę i subskrypcjach.